Siemka, co słychać? Zostały mi jeszcze dwa klucze do masku i tak, dostałem niebieskiego robobata. Zaraz jeszcze tą drugą skrzynkę otworzymy, a potem, jak widzieliście pewnie na startowej, o, akurat znalazłem drugą, do niektórych wrót dodane zostały ciekawe nagrody. No i właśnie teraz polecę do Epsilona, zrobię go i zobaczymy, czy wypadnie mi jakiś ciekawy zestaw, który tam jest proponowany, nie? Niby coś tam dla Goliata może wypaść. I mam nadzieję, że mają na myśli jakąś L F cztery. Czy tutaj do Delty, Epsilona, Kuipera i Lambdy są jakieś bonusy. Z czego tutaj są jakieś drony, a tutaj są y, designy, nie? Znaczy, wiadomo, tam też, nie? Tylko design do dronów, a tutaj do statków. A tutaj jest zestaw niespodzianek dla Goliata. I mam nadzieję, że ten zestaw niespodzianek dla Goliata oznacza L F cztery lub dziesięć tysięcy białki. No i teraz spróbuję to zrobić.
Tak, a więc wrota zrobione. Widzieliście jakieś śmieszki z N P Z-ów? Jak mnie zdyskonektowało, to zostawił mi parę H P, żeby mnie na strzała ściągnąć, jak będę patrzył. Ech. Co tu dostałem? Co to jest? To wygląda tak, jakbym skrzynkę otworzył. Prawda?
Pff, słabo, słabo. Czekaj, zobaczmy. Tak więc porównując nagrody, to ja widzę, że ani więcej białki nie dostałem, ani uridium, ani w sumie nic. <laughs> Nawet L cztery normalnie mi nie wpadła, a to, że zrobiłem te wrota, to tak jakbym sobie otworzył jedną zieloną skrzynkę tutaj. Dobrze, zróbmy jeszcze jednej i zobaczmy, czy coś wypadnie. No i dobra, skończyliśmy dwójkę. Teraz zobaczymy, czy dostanę coś ciekawego. No, w co wątpię, jak zawsze. No. Come on. No i co jest? Ciekawe. O, trzymałem rudę typu Peacemaker. Ciekawe, co to jest. O, zaraz się spróbuję dowiedzieć, czekajcie. Dobra, mam to. Tylko czemu to nazwali Peacemaker jako ruda, jeśli to chodziło po prostu o design do statku, nie? O, tutaj będzie... Gdzie on był? Peacemaker. Yy, teraz jakoś go nie widzę. A, chyba go nie mogę ponownie. Poczekajcie chwilę. Dobra, mam Sargana. Dobra, jest. No, i to jest ten design, który dostałem, nie? Uff. On chyba dawał coś takiego jak... No właśnie. Coś takiego jak nasz design do korporacji, do firmowych punktów. Czasami są takie eventy, nie, że to daje tam plus parę procent właśnie do punktów tych korporacji, jak są eventy. I daje nam jeszcze plus siedem procent damage'a w graczy, tylko że to daje nam do ejców, a tamto jakbym był we wróblach, to by mi dało, więc tutaj średnio mi się przyda ten design w ogóle, tyle co powyglądać. Ogólnie wam powiem, w ogóle się to nie opłacało, zrobienie tych dwóch epsilonów i otrzymanie tego designu. Dobra, on jest warty tam, nie wiem, z dwieście tysięcy, albo może więcej, nie pamiętam już. Ale to mi się w ogóle nie opłacało, ponieważ ja te dwieście tysięcy straciłem na zrobieniu tych dwóch epsilonów, chociaż niby jest ta zniżka. Te piętnaście procent, jeszcze premkę mam, to dwadzieścia procent i dwa razy ostatnią część, którą robiłem do epsilona, to Zżarła mi tyle urki, że dajcie spokój. Co pierwszy razem chyba z trzydzieści tysięcy, a za drugim razem czterdzieści tysięcy. Sama ostatnia część tyle urki zżarła. No i nie wypadło ani L F cztery ze zwykłego, ani z zestawu, który potem dostajemy niby. Za pierwszym razem ten, z tym zestawem było po prostu tak jakby otworzenie zielonej skrzynki, a za drugim razem dostałem design, którego w ogóle nie będę używał. Tak, jest, jakby był rabacik i tak dalej, to, to może jeszcze miałoby to jakiś sens, żeby popróbować więcej, ale jeśli właśnie nie macie wszystkich zniżek, to, to się nie opłaca po prostu. Bo jak robicie za energię, to teraz zrobicie, czy potem, to taki sam koszt będzie, a jak robicie za urkę, no to, to tylko właśnie na tych wszystkich rabatach. No, cóż powiedzieć, no beznadziejnie wyszło. To chyba wszystko na dzisiaj. Czekajmy na jakiś kolejny event, z którego będę mógł coś nagrać. Ja widzę, że Darkorbit poddał się w ogóle. Nie ogarnia, jakim cudem ja mogę dostać taki design, skoro ja nic nie powinienem dostać. No, to trzymajcie się do następnego.